Klub cztery razy cztery M G wraz ze sztabem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Murowanej Goślinie zaprasza na imprezę offroadową zorganizowaną przez nasz klub. Impreza będzie polegała na jeździe według mapy, mapy szkicu drogowego. Na trasie, na trasie znajdą, znajdzie się kilka pieczątek, zadań logicznych i sprawnościowych. No, startujemy od godziny dziewiątej, start lotny od godziny dziewiątej do dziesiątej. Przewidywany czas zakończenia tej trasy to jest godzina piętnasta. O piętnastej na mecie, od piętnastej do szesnastej trzydzieści mm, chętni będą mogli się przejechać naszymi pięknymi samochodami terenowymi. Mamy tak tutaj akurat dzięki, dzięki uprzejmości spółdzielni udostępniła nam fajny teren, na którym każdy może spróbować, co to jest off-road. Trasa przejazdu będzie liczyła około czterdzieści kilometrów po pięknych terenach naszej gminy. Przewidziane jest około, około dwadzieścia pięć pieczątek. Nie wszystkie to są próby przejazdu, ale są, na trasie są rozmieszczone również punkty kontroli przejazdu, żeby była zgodność przejazdu. Po drodze mamy w planach, mamy, mamy już zaplanowane niespodzianki dla, dla załóg w postaci O S-ów czasowych, ale to nie są O S-y szybkościowe, tylko y, można wtedy sprawdzić zgranie zespołu, czyli kierowcy i pilota. Na trasie jest zorganizowany również y, punkt, dzięki uprzejmości na przykład sołectwa w Głęboczku, gdzie będzie można skosztować kawy, herbaty, przekąsić jakieś ciastko. No i oczywiście tam będą czekały zadania logiczne na zawodników. Co mogę dodać jeszcze? No impreza generalnie jest zrobiona bez ciśnienia, typowo turystyczna. Auta, auta z napędem na cztery spokojnie mogą przejechać tą trasę. No, znajdzie się kilka, kilka elementów przeprawowych tam, no ale nie ma konieczności, nie ma konieczności się, nie ma konieczności przejazdu przez te, przez te próby przejazdu, nie? Ilość załóg startujących w tej imprezie jest ograniczona do dwudziestu pięciu aut. No i trzeba przyznać, że no listę mamy już prawie zapełnioną, zostało tam kilka miejsc jeszcze wolnych.
No to zapraszamy wszystkich, do zobaczenia i siema!
Siema!
Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie, i nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie, wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o.